Krosno Odrzańskie to miasto ludzi aktywnych, aktywnych społecznie, aktywnych te także sportowo. Dzisiaj z nami pan Krzysztof Kincel, krośnieński biegacz, który z sukcesami startuje na terenie po prostu całej Polski. I dystanse, dystanse ultramaratońskie, dystanse górskie, biegi górskie. Witaj Krzysztofie, witaj panie Krzysztofie. Co ostatnio się działo, jaki ostatnio bieg, bo z tego co wiem, działo się dużo.
Witam pana redaktora, witam widzów telewizji krośnieńskiej. Jeżeli chodzi o ostatni bieg, jaki miał miejsce, to był bieg czwartego września w ramach festiwalu Karkonoski Festiwal Biegów Górskich, w którym to na którym to festiwalu brałem udział w biegu nazywanym siedemdziesiątką z hakiem. Jeżeli chodzi o, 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 o wynik, jaki osiągnąłem na tym biegu, zająłem pięćdziesiąte trzecie miejsce, natomiast w kategorii wiekowej M pięćdziesiąt zająłem miejsce drugie. Sam bieg uważam za dość trudny technicznie,
Dlaczego? Właśnie.
trudne podbiegi, kamieniste zbiegi, właśnie te podejścia wielogodzinne, na przykład pod Śnieżkę, no bo to zajęło nam grubo powyżej godziny to podejście Doliną Łomniczki. Niemniej jednak cały ten trud, wysiłek rekompensowały piękne krajobrazy gór karkonoskich polskiej i czeskiej strony. Ja od siebie mogę powiedzieć w ten sposób, że był to chyba jeden z najpiękniejszych biegów, jakie do tej pory miałem okazję przebiec, przeżyć w swojej dość krótkiej karierze biegacza górskiego. I tu z tego miejsca zachęcam wszystkich do, do uprawiania właśnie biegów, na pewno biegów górskich, które y, są czymś wyjątkowym. Jeżeli chodzi o, mu, o moje zainteresowania biegami górskimi, yy,
Skąd, skąd się wzięły właśnie, yy, skąd, kiedy się wzięły, skąd pomysł właśnie na biegi górskie, a nie właśnie na powiedzmy asfaltowe?
yy, prawdę powiedziawszy, yy, spróbuję to ująć w kilku słowach. Yy, bardzo chciałem przebiec Krośnieńską dziesiątkę, przebiegłem tą Krośnieńską dziesiątkę, następnie w dziewiętnastym roku, następnie yy, przebiegłem yy, półmaraton nowitowski w niedługim okresie, bo to jest dwa miesiące po, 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 po Krośnieńskiej dziesiątce. Ale yy, tutaj yy, mam przyjaciela, yy, tutaj Arka Pakułę, który jest miłośnikiem gór, yy, pochodzi z Lądka Zdroju i on właśnie natchnął mnie, yy, zapalił we mnie taką iskrę Pokazał mi, pokazał, powiedział, że biegi górskie charakteryzują się jednak zupełnie inną, innym klimatem i w zasadzie mają inny charakter niż biegi po terenach płaskich. Właśnie wiążą się z podziwianiem przyrody, z obcowaniem z tą przyrodą i na pewno jest wiele wrażeń estetycznych, które dotykają samego biegacza podczas biegu. Poza wysiłkiem, potem i, i, i zmęczeniem są właśnie te walory estetyczne, czyli, czyli, czyli piękno krajobrazów, na przykład Karkonoszy, tak jak to miało miejsce w, w przypadku Chojnika.
siedemdziesiąt kilometrów w przypadku Chojnika. Ile, ile to czasu zajęło i no właśnie, bo to są biegi długie, naprawdę długie i właśnie ile, ile czasu zajmuje pokonanie siedemdziesięciu kilometrów?
Tutaj mój czas, jeżeli chodzi o ten dystans, to było jedenaście godzin czterdzieści pięć minut i przyznam, że to był pierwszy, to był mój pierwszy bieg na takim dystansie. Do tej pory nie biegałem tak, tak długich dystansów.
Jakie były wcześniej dystanse?
Wcześniej, wcześniej, jeżeli chodzi o długość biegów, to innym długim biegiem był bieg, który miał miejsce dwudziestego piątego czerwca w, w, w ramach supermaratonu Gór Stołowych, gdzie biegłem dystans pięćdziesięciu dwóch kilometrów. Na tymże dystansie byłem sto pięćdziesiąty pierwszy i bodajże czternasty w kategorii wiekowej. I powiem szczerze, to był też bardzo trudny bieg. Trudne zbiegi, nie tylko kamieniste, ale i błotniste. Miejscami było także niebezpiecznie. Niemniej udało mi się ten bieg ukończyć, uważam, na niezłym miejscu. I także widoki, jeżeli chodzi o perspektywę Gór Stołowych, przecudowne, przepiękne. Szczeliniec, Pasterka, no tyle wspaniałych miejsc, także zachęcam. No.
Bieganie górskie, no to właśnie te, te widoki, te, te podbiegi, te zbiegi, ale ja tutaj sprawdzałem wyniki, jest, jest pan uczestnikiem no, w tym roku już kilku, kilku długich biegów, bo to także Dolnośląski Festiwal Biegów Górskich w Lądku Zdroju. Tam także było, było, było pudło w kategorii wiekowej. Dobrze mówię?
Zgadza się. siedemnastego lipca, siedemnastego lipca tak, miał miejsce Dolnośląski Festiwal Biegów Górskich. Brałem w nim udział, startowałem na dystansie czterdziestu pięciu kilometrów.
No, fantastyczna impreza, naprawdę. Biegacze z całej Polski. Impreza zdaje się, że o największym zasięgu, jeżeli chodzi o ilość zawodników, o to, że przyjechali ludzie z całej Polski, dokładnie ze wszystkich stron. Biegło mi się fantastycznie. Na tym dystansie czterdziestu pięciu kilometrów zająłem sto dwudzieste piąte miejsce, a w kategorii wiekowej M pięćdziesiąt byłem trzeci, co było dla mnie naprawdę no, wspaniałym osiągnięciem. Myślę, że takim życiowym osiągnięciem.
Spytam, spytam od razu, no bo mówimy o wieku, mi tutaj głupio pytać. Nie, nie chodzi o pana liczbę lat, ale o to, jak pan czuje się, powiedzmy, gdy wyprzedza pan jakiegoś młodzieniaszka, powiedzmy. No, co pan wtedy czuje, jakieś emocje, czy jak to wygląda wtedy?
Powiem tak, że mój wiek nie, nie stanowi żadnej tajemnicy. Mam pięćdziesiąt siedem lat obecnie. No, biegam od dwóch lat, a biegi górskie od tamtego roku. Natomiast jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o odczucia, no po prostu to jest, jakby to powiedzieć, jakby to ująć najprościej i tak, żeby widzowie mogli to zrozumieć. Na pewno dla osoby, która jest zaawansowana wiekowo, możliwość wyprzedzenia na przykład na trasie osób młodszych, znacznie młodszych, wiekowo powiedzmy odpowiadających wiekiem moich dzieci, no to jest, no jest pewnego rodzaju nobilitacja, jest pewnego rodzaju satysfakcja, no taka radość w sercu, że, że jeszcze, że jeszcze człowiek daje radę, że jeszcze może sięgać dalej, czyli może prze, prze, przekraczać pewne granice i że wiek tak, tak do końca nie ma znaczenia, ważne jest, żeby po prostu być aktywnym, nie poddawać się. Zresztą sama aktywność, jak wiemy, to jest przyczynek do zdrowia i, i tu wszystkich gorąco zachęcam, bo powiedzmy, odkąd zacząłem biegać, czuję się naprawdę bardzo dobrze i to, co chciałbym przekazać mieszkańcom Krosna, jeżeli mogę oczywiście, jedno zdanie tylko takie, takie które będzie promowało sport, bieganie, kolarstwo i wszystkie, wszelkie formy aktywności.
Tak, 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 proszę.
Z raportu C D C i W H O z ubiegłego roku wynika jednoznacznie, że osoby, które uprawiają sport, są, e, e, posiadają znacznie zwiększoną odporność immunologiczną na wszelkiego rodzaju wirusy i bakterie. I osoby, które nie uprawiają tego sportu, ponadto, to także wynika z tego raportu, są narażone na na zachorowania, na różnego rodzaju, wszelkiego rodzaju choroby trzykrotnie. Więc to już jest argument za tym, żeby biegać, jeździć, Nordic walking i każda inna forma aktywności, która podnosi nasz, nasz, nasz poziom zdrowia na, na, na znacznie wyższy poziom. Ponadto zdrowia nie tylko fizycznego, ale także psychicznego.
Bieganie górskie to powiedzmy, mówiliśmy o widokach pięknych i tak dalej, to nie tylko bieganie, to no, w wielu, wielu momentach trzeba, trzeba podchodzić, po prostu przejść, przejść do marszu. I teraz też pytanie, jak w Krośnie Odrzańskim można ćwiczyć do takich biegów górskich? Czy, czy jakieś wyjazdy w góry, czy no jakieś krośnieńskie podbiegi, jak, jak, jak pan ćwiczy do...
Powiem szczerze, jeżeli chodzi o trening podbiegów, yy, wykorzystałem rady yy, biegaczy, którzy biegają na nizinach. No nie, nie ukrywajmy się, nizina Wielkopolska, nizina, na której my się znajdujemy, no brak tu warunków biegowych do uprawiania biegów górskich. Wykorzystuje się po prostu wzniesienia, jak, jak, jakie są w okolicy. Ja na przykład mieszkam w miejscowości Połupin. Jak wiemy, dolin, dolina rzeki, rzeki Odry i, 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 i to, co lodowiec zrobił, czyli morena czołowa, i, i wykorzystuję tą góreczkę, yy, wielokrotnie zbiegając i podbiegając. Taki mam sposób, yy, taki mam plan treningowy, że powiedzmy przebiegam dwadzieścia kilometrów na przykład góra dół, góra dół. Jest to dość męczące, bo ta monotonia na pewno nie, nie służy dobrze naszej psychice, no ale to jest jedyny sposób, żeby te podbiegi trenować.
Tak, a później właśnie pojechać, pojechać do Lądku, pojechać w Karkonosze, czy nawet w Bieszczady i podziwiać te wszystkie widoki podczas, podczas biegów górskich. Biegi górskie to także rozmowy, bo no właśnie w przeciwieństwie do asfaltowych biegów, na biegu górskim można porozmawiać, przebiec z kimś kilka godzin i no, poznać ludzkie historie, czasami nawet zainspirować się innymi biegaczami. Było tak u pana?
E, dokładnie tak. Jeżeli chodzi o, o bieżący rok, powiem szczerze, pierwszy mój bieg górski, taki maraton górski prawdziwy, to było szóstego lutego, yy, zimowy górski maraton, maraton ślężański. E, Powiem, na dziesiątym kilometrze miałem upadek i, i, i w zasadzie ukończyłem ten maraton z, no, z bólem, z zaciśniętymi zębami. Mimo tego byłem szczęśliwy, yy, wiadomo, na mecie endorfiny yy, i, no i pełne zadowolenie. Yy, natomiast na samym biegu, tuż przed, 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 przed końcem tego biegu, biegłem z pewną panią, yy, miło się rozmawiało, troszeczkę za mną przybiegła. Po biegu miałem, miałem okazję widzieć, że yy, owa pani, yy, pani Jolanta, yy, bo tak miała na imię, no, no, zewsząd wszyscy podchodzą i, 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 że tak powiem, z pełnym szacunkiem, z pełną estymą odnoszą się do niej. Tak się złożyło, że po biegu, idąc do samochodu, miałem przyjemność iść z tą panią i jeszcze po prostu bliżej porozmawiać o biegach, o bieganiu, o tym, jak zainteresowała się biegami, jakie ma wyniki. Okazało się, że jest to pani Jolanta Witczak z Tarnowa Podgórnego. Mówiła o sobie bardzo skromnie, niemniej no powiedziała, że przebiegła Spartaton grecki, to jest dwieście czterdzieści kilometrów. Ponadto dowiedziałem się od niej, że bieg ten ukończyła biegnąc bez przerwy trzydzieści sześć godzin. Z uwagi na, na swój wiek i, i tempo, w jakim biegła ten bieg, nie miała możliwości odpoczywać na punktach, więc biegła nieprzerwanie trzydzieści sześć godzin. No, byłem po prostu zachwycony tą panią, jej skromnością i tym, jak, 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 jak opowiadała o tych biegach. Uczestniczyła także w biegu siedmiu szczytów, czyli dwieście czterdzieści kilometrów w Lądku Zdroju, wielokrotnie przemierzyła kilkaset maratonów. I to jest właśnie osoba, która inspiruje takich nowicjuszy jak ja do tego, że jednak można, mimo wieku, mimo upływu lat, można y, zrobić coś dla siebie, dla swojego zdrowia i dla poprawy swojego, że tak powiem, ego, bo nie ukrywajmy, biegi, y, jeżeli udaje nam się cokolwiek, to także nas dowartościowuje, a to na pewno jest ważne w naszym życiu, żebyśmy się czuli z tym dobrze. I generalnie pani Jola Witczak to jest na pewno moja inspiracja, jeżeli chodzi o bieganie, bo aktualnie ta pani ma chyba około pięćdziesięciu pięciu lat, choć, choć o wieku kobiet nie rozmawiamy, ale <laughs> pani Jola nie jest obecna i w dalszym ciągu jest aktywna, w dalszym ciągu biega. Wiem, że w tym roku także biegła bieg dwieście czterdzieści kilometrów w Lądku Zdroju, ukończyła go, także pełen szacunek.
Tak, tacy, tak, tacy ludzie, ludzie w takim wieku biegający w takim sposób, no, inspirują mnie także. Ja, ja z zazdrością czasami patrzę na, na wyniki osób starszych i myślę sobie, On dał radę, ona dała radę. Ja też mogę dać radę, skoro biegam, skoro ćwiczę, więc no czemu nie? A tu no, nie, nie zawsze, nie zawsze się tak okazuje, nie zawsze wychodzi tak jak chcemy, i, ale pan pokazuje, że mimo, mimo kontuzji nawet można, można powalczyć z dystansem, można te biegi ukończyć. I teraz spytam o najbliższe plany, bo tu także wiem, że już coś się szykuje, coś dużego i, i co to, co to będzie?
Powiem szczerze, chciałbym podnieść poprzeczkę. Jest to taki krok, <laughs> można powiedzieć, samobójcy, z uwagi na to, że no, zapisałem się na ultramaraton Nowe Granice, który lokuje się w Zielonej Górze. Zapisałem się na bieg solo sto trzy kilometry, który chciałbym ukończyć. Nie jest to co prawda bieg o charakterze górskim, niemniej dystans jest imponujący i no jest to moje marzenie, aby, aby jednak ten dystans przebiec.
No sto,
Kolejnym takim wyzwaniem także ten bieg zielonogórski będzie miał miejsce dwudziestego piątego września, natomiast kolejnym wyzwaniem, także wyzwaniem dużej rangi, bardzo dużej dla mojej skromnej osoby, jest bieg Ultrakotlina. To będzie bieg zorganizowany dziewiątego października na dystansie osiemdziesięciu kilometrów, który także chciałbym przebiec.
sto kilometrów w Zielonej Górze, sto trzy, no granica stu kilometrów no zawsze robi, robi wrażenie, to jest ten cel, do którego biegacze górscy chyba i nie tylko biegacze górscy, no ogólnie biegacze długodystansowi, ultrasi tak zwani, no chcą, chcą dążyć, prawda, właśnie sto kilometrów budzi, budzi wrażenie, a co w przyszłym roku, plany są, czy jeszcze, jeszcze nie ma?
Znaczy, plany są rozległe, myślę, że na wyrost, ale no myślę, że trzeba podążać za marzeniami. Moim marzeniem jest właśnie yy, przebiec ultrachojnik, yy, ten, który tak fantastycznie był w bieżącym roku, przebiegł Łukasz Kamerduła, yy, Ewa yy, Małgorzata Miechowicz i Damian Wąchała. I bardzo chciałbym na tym dystansie wystartować. A powiem dlaczego. Z prostej przyczyny. Na siedemdziesiątce biegłem z biegaczem z setki i rozmawialiśmy na temat yy, właśnie wrażeń. I, i tutaj biegacz, którego imienia już nie pamiętam, powiedział mi w ten sposób, startowali, startowaliśmy o pierwszej w nocy yy, spod Szrenicy. Widoki były tak przecudowne ze szczytów na oświetlo-, rozświetlone doliny, że mówi, że tych wrażeń po prostu się nie zapomina. Nawet choćby z samego tego powodu. Oczywiście także chciałbym się sprawdzić na tym dystansie. Nie wiem, czy będzie w moim zasięgu, ale będę walczył.
Inspiracja po prostu. Pan inspiruje, no jak wielu, wielu krośnieńskich biegaczy, można powiedzieć, że aż brak słów i na to, co, co pan osiąga, jakie pan ma plany, czego na końcu, bo już zbliżamy się do końca, czego, czego panu życzyć, czego życzyć biegaczom, no właśnie, czego życzy, czego by pan sobie życzył w nadchodzących dniach, tygodniach, miesiącach, chyba zdrowia przede wszystkim, tak?
E, dokładnie. Życzyłbym sobie e, całej braci biegowej krośnieńskiej, e, życzyłbym zdrowia, przede wszystkim zdrowia, żeby ta sytuacja, jaka obecnie jest, no nie, nie wpływała, nie, nie, nie odbierała nam tego, co jest y, solą naszego życia, bo nie, nie oszukujmy się, każdy z nas ma prywatne życie, y, biznesy, y, rodziny. Niemniej bieganie jest, jest, jest tym takim, jest tą taką magicznym dodatkiem do życia. Jak tutaj wspomniał mój kolega wczoraj w rozmowie, że jeżeli chodzi o bieganie, to na ulotce od tego specyfiku nikt nie napisał, że uzależnia. I rzeczywiście bardzo uzależnia, bo mm, przebiegnąwszy jeden bieg, dwa biegi, człowiek już wie, że będzie biegał po prostu i, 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 i nie sposób, yy, nie sposób z tego zrezygnować. Ja wszystkim biegaczom krośnieńskim życzę zdrowia, realizacji swoich celów, bo to jest najważniejsze. Te endorfiny już na mecie, kiedy kończysz to, co było twoim marzeniem i, i, i jesteś zwycięzcą, bo każdy z nas jest zwycięzcą w momencie, kiedy osiągamy swój cel. Także oprócz biegaczy, tych, którzy są aktywni, chciałbym zachęcać wszystkich mieszkańców Krosna. I tak jak już wspominałem, system odporności fantastycznie wzmacniamy aktywnością sportową. Jest smutny raport, jeżeli chodzi o smutny, no powiedzmy realistyczny, że jedynie osiem procent mieszkańców populacji Polski uprawia sport. Podejrzewam, że w Krośnie Odrzańskim ten wskaźnik jest na podobnym poziomie. Powinniśmy to zmieniać. Powinniśmy dla własnego zdrowia fizycznego, psychicznego, powinniśmy wyjść z domu, uprawiać wszelkie możliwe formy aktywności, bo na pewno to zaprocentuje.
Dziękuję, życzę sukcesów w najbliższych biegach i mam nadzieję do usłyszenia ponownie.
Dziękuję bardzo panu redaktorowi, dziękuję widzom krośnieńskim za uwagę.